Hej, dzisiaj zagramy w Counter-Strike dwa. Oczywiście na rangę, żeby być lepszym. Nie mieć Silvera trzy, tylko rank upa. Więc myślę, że możemy zaczynać. Aha. Dobra, szybko poszło, nie spodziewałem się. Mhm. No. Myślę, że raczej w następnym odcinku będzie raczej jakaś inna gra niż Counter-Strike dwa. Może bardziej coś z bohaterem. Jeśli wam coś to mówi, Aidenem Price'em, jeśli się nie mylę. To od Ubisoft jest ta gra. No, albo Minecraft. Jeszcze się w sumie to zobaczy. Szczerze, mia- miałem nadzieję, że chociaż wyjdzie nam coś, bynajmniej mi jak coś wyjdzie, ale nie wygląda na to, <laughs> żebyśmy wygrali. O. Dobra, chyba szybko pójdzie i nie będzie raczej wygranej. Ale on jest dobry. Dobra. Oj. Dobra. Aha. Dobra, znowu szybko poszło. Nie no, czy trzeba chociaż jedną wygrać, żeby honor był zachowany jakkolwiek. Oj. Aha. Dobra, pięć zero. <laughs> Mogło być lepiej.
No ale cóż, jak się nie gra z jakimś kolegą, tylko niestety się gra tak z randomami, tak brzydko mówiąc. No to... O! Dobra, niestety tak czasami wygląda. To teraz ja wychodzę na tego gorszego, kurde. Aj, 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 aj. Aha. Aj, aj, aj. Ale dobra, jest bynajmniej to. Już z honorem to, to przegrana, chociaż jeden punkt, no ale z czasem będzie lepiej. Mhm. Aj, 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 aj. By nie wyszło tak, że, że to, że będę miał Silvera dwa, bo tego bym nie chciał raczej. Aha. No to nieźle. No to właśnie teraz macie to przedstawienie, dlaczego warto nie jest robić sobie przerwy od gry Counter-Strike dwa. Aha. Hm. O to nieźle.
Aha. No cóż, nie wyszło, nie wyszło. Ale ranga zachowana. Mm, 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 mm. Dobra, no cóż, niestety to na tyle w tym odcinku. Myślę, że raczej będzie jeszcze odcinek w poniedziałek, albo jeszcze na pewno w następnym tygodniu powinien być jeszcze odcinek. Jeszcze nie wiem z czego, ale z czegoś na pewno. Mam nadzieję, że mi się podobało. Taki krótki film, ale przynajmniej żeby był. No to co? Życzę wam miłego wieczoru, dnia, zależy to oglądacie. Siema.